3, 2, 1. Cześć, mano, witajcie, z tej strony Gabryś, witam was w kolejnym oczywiście odcinku na moim kanale, oczywiście z naszej przecudownej serii, którym jest oczywiście Moje Gospodarstwo. Jak widzicie, Zetorka. Jak widzicie, Zetorka pięknego tutaj, stojącego właśnie przede mną. A z czym to stoi? No właśnie. Słuchajcie, wydałem 3000 na sieczkarnię jednorzędową. Jedziemy od razu kosić, <laughs> więc nawet na gospodarstwo nie zajeżdżamy. Więc ten, od tutaj tego sąsiada, czekajcie, do góry podniosę. Od właśnie tego sąsiada kupiłem. Więc jedziemy od razu kosić w takim razie. Kurde, zmieszczę się tutaj? Dobra, zmieściłem się. Jedziemy od razu na pole, bo kukurydza już jest gotowa do skoszenia. A przy polu stoi oczywiście 60 z przyczepą, którą będziemy wozić, bo wozimy już, taki miałem dylemat mały, którą przyczepą wozić kukurydzę. Ale ostatecznie zdecydowałem się na autosankę D35. A nie wiem, jakoś tam większą ma burty, bardziej tak będzie według mnie wyglądać. Więc mówię, na gospodarstwo nie zajeżdżam. Brama zamknięta, ale chyba będziemy od tyłu wjeżdżać, ale to się jeszcze zobaczy. I ogólnie możecie oczywiście zostawić łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, kto jeszcze tego nie robi. Żeby oczywiście więcej odcinków. No i lecimy po 1000 subskrypcji. Może ja nie w tym roku, no ale do wakacji mam nadzieję, że 1000 subskrypcji wbije na kanale. Byłoby zajebiście. No i ten. Dobra. Jesteśmy, słuchajcie, już niedaleko. Tam już widzę 60. Tam już belki te z oddali widać. Ogólnie tak. Jak zaraz wam myśl, jak będziemy jechać z pełną przyczepą już, no to pokażę wam, jak wygląda moja stodoła, bo jest naprawdę wygląd. Czekajcie. Dobra, bo się podnosił, przyblokował. Jest naprawdę bardzo duży, jeśli <laughs> chodzi o moją stodołę. Jest bardzo dużo rzeczy w niej, więc pewno spoczko. Dobra, jesteśmy. Ładnie to wygląda. No i ogólnie robimy w tym odcinku robimy tylko i wyłącznie koszenie właśnie tego. Czekajcie, jakby stanąć tutaj. Dobra, weźmiemy inaczej. Dobra, zatrzymamy się już tutaj. Odepniemy.
Odjadę gdzieś, nie wiem, no nie, <laughs> może nie w te krzaki lepiej. Bo szkoda 60, a wjedziemy sobie o gdzieś tutaj. No mógłbym niby 60 kosić, to by nawet ładnie wyglądało, ale powiem szczerze, że testowałem, ale ta sieczkarnia nie wiem czemu, ale ma problem z 60. A to dziwne według mnie, bo raczej no problemu mieć nie powinno. Dobra, więc sobie jedziemy sobie bez przedłużania. Teraz tak, czekajcie, tym się regulowało to. Więc co, w takim razie wałek tutaj i tylko lewarkiem do góry. O kurde, gaz mi. <laughs> Gazu nie dałem, <laughs> jeszcze raz, czekaj. Najpierw gazu trochę damy. Dobra, i wałek. Nie wiem jakim biegiem, ale myślę, że jedynką będziemy sobie jeździć. Czekajcie, jedynkę zarzucę. Kurde, najłatwiej dwa rządki niestety. To jest według mnie za wolno, więc przyspieszymy. Dwójką będziemy jeździć. 5 na godzinę, no. Szczerze... Czekajcie, bo widzę, że już... O, tak mniej więcej ustawię. No myślę, że nawet i mogę na te 6 jechać na godzinkę, no i mi się wydaje, że to by oddało, ale... Jak widzicie, gazu nie odpuszczam. To jest ustawione, wiadomo, na gazie ręcznym i już to jest według mnie bez sensu wyciągać jakby z gazu go. Bo to naprawdę obroty muszą być ogromne do tej sieczkarni, żeby jakoś mniej więcej szła robota, ale no, mniej więcej idzie, trochę się tutaj to nie zgrywa no ze sobą, ale myślę, że spoczko. Myślę, że to tak źle nie będzie wyglądać. Ogólnie tak, poza odcinkiem wszystko sobie, jeśli chodzi o zboża, to wszystko wykosiłem. Bo już naprawdę nie chciałem robić naprawdę nie chciałem robić z tego odcinku, bo naprawdę te żniwa no jesienią w takich liściach to już no nie za ładnie wyglądały, więc bizon jest naprawiony. To z sąsiadem się pospawało, jak widzicie, z tym mechanikiem, co kupiłem sieczkarnię.
Właśnie też mu trochę ten... Właśnie z tym mechanikiem, tak widzicie, widzieliście tam John Deere'a robią teraz na sprzedaż, bo on kupuje, robi, sprzedaje, można powiedzieć, no i robi teraz John Deere'a, Bizona mi pomógł naprawić i jest, wszystko z nim działa, Bizon jest ogólnie wymyty, przedmuchany, nie wymyty, Bizon kombajnów się nie myje. Jest wydmuchany właśnie, jest za stodołą stoi. Wszystko ładnie wykoszone, jęczmień jest w silosie, owiec i pszenica jest wysypany na stodole. Ale to na spokojnie wam myślę pokażę w późniejszej części odcinka. Tak nie jest, nie wiem, bo z tej kamery mi jest ogólnie wygodniej. To co, teraz przestało łapać dwa rządki, no to nieźle. Czekajcie, wiecie co, że ładniej to wyglądało. Jeszcze tak za... Kurde. Wiecie co, zrobimy? A jak widzicie, belki niepozbierane, na pewno będzie odcinek, taki poświęcę jeden cały odcinek, żeby tutaj belki pozbierać. Żeby to... No bo naprawdę tym turem chcę jeszcze trochę pozbierać belek, a ten tur może w następnym sezonie już raczej będzie... Raczej się już z moim gospodarstwem pożegna. Niestety. Ale myślę, że na spokojnie wszystko. Dawno też dosyć odcinka w sumie nie było, bo nie wiem, kiedy wy go oglądacie, czy wy go oglądacie tak się zastanawiam teraz, czy we wtorek, czy w środę. Prędzej w środę, ale nie wiem, czekać. Trójka. No bo nie ma sensu tutaj wolniej jechać. No i wjeżdżamy sobie tutaj i jeszcze niestety chyba raczej będę... Zbierają się, o nie, trzy się zbierają, nie no, bez przesady, już dwa to wystarczająco. Jeśli chodzi o tą sieczkarnię, to myślę, że na raz maksymalnie dwa koszenia kukurydzy. A czemu nie mówię dwa sezony, bo w następnym sezonie kukurydzy nie będzie, więc mówię na dwa koszenia kukurydzy. Jeśli chodzi o tą sieczkarnię, to będzie, ale potem już raczej nie będzie, bo to po prostu nie będzie miało sensu, bo drzwi urwane w Zetorze. Okej, to się wytnie. No myślę, że nie ma sensu męczyć się tą sieczkarnią. Kurde, co jest? Nie ma sensu według mnie męczyć się tą sieczkarnią za długo, bo już coraz większe pola będę chciał kukurydzy siać. No i właśnie to już będą dosyć, mogą być lekkie problemy, jeśli chodzi o tą sieczkarnię. Ale myślę, że na dwa koszenie kukurydzy wystarczy. Naprawdę spoczko, myślę, będzie.
Ogółem to tak, 92% to ma poprzeczkę kosz, czekajcie, wezmę tak, o, dobra, jest, udało się. Wykosz poprzeczek i raczej będzie właśnie pełny, bo nie chcę już robić kolejnego przejazdu chyba. Dobra, trochę wjedziemy w sumie. Akurat Zetorka sobie w tym przejeździe zostawimy, a podjedziemy tutaj 60 i będziemy tą polną drogą tutaj jeździć. Dobra, cyk, zacofniemy trochę. Rozpinamy się, wałek rozpina w tej sieczkarni, więc trzeba będzie podpinać wałek, ale myślę, że to nie robi większego problemu. Lecimy oczywiście przez kukurydzę. Kurde. <laughs> Czekajcie, przebiegniemy się przez kukurydzę właśnie tutaj do 60, która jest tutaj. Ale ładna 60, zobaczcie. No oczywiście tam sąsiad raczej problemu nie będzie miał, że jeżdżę po jego łące, ale to dosłownie widzieliście. Może dwa przejazdy pierwsze, no i zjazdy po jego łące to na tyle, na 60 jakoś po swoim. Więc myślę, że spoczko. Nie mam pojęcia, ile na odcinku wywiozę tych przyczep, bo to trochę, wiadomo, jak widzicie, jest tego dowożenia, ale myślę, że na spokojnie. Kurde, nie tutaj, ale nie ten ciągnik. Poczekajcie, ja tutaj ładnie podepnę. Jeszcze wężę, żeby mieć jak wykipować w ogóle. No i przez tą polną drogę, która uczęszczana przeze mnie jest bardzo rzadko. Na swoim save'ie jak gram sobie na tej mapie, więc bardzo rzadko. Ale bo to jest taka fajna, niby może sobie przegazować, a to nagle dziura, więc trzeba będzie zwolnić. O, patrzcie, tu niby może przegazować, a tu zaraz dziura będzie. O właśnie, była. Dobra, na spokojnie, powolutku. I pokażę wam zaraz jak to w stodole wygląda. Kurde, i tak sobie patrzę na te buraki, które dosyć na tej mapie są ładne. Może by w buraki iść? W sumie to by oddało może. Ogólnie mam też dużo wapna do wożenia w tym sezonie, więc z jesieni jeszcze ze dwa odcinki na pewno będą. Dobra, full. Nie no, może nie full, no ale no na spokojnie można go dać. Pełna przyczepka. Aha, tylko teraz tak ogólnie widzowie nie pomyślałem. Bo ta przyczepa chyba nie może, z tego co wiem, na tył kipować. Czy może? No właśnie, nie może syp, a gdzie jest syp? Syp jest z boku. Słuchajcie, jest przypał, bo ona nie kipuje na tył.
Ja zrobię tak, żeby mniej więcej tak na lewą stronę sypać, żeby... Dobra, wiecie co? Ctrl I i od razu ogień. Cyk i od razu ogień. No mniej więcej lekko na gazie trzymam tam. Aha, to myślę, że to w miarę mi... Dobra, wystarczy, ej, no. Bez przesady, nie chcę takiej długiej tej pryzmy zrobić. Co jest? Co jest? Czemu nie chce się sypać? O, dobra. Jedziemy sobie normalnie polną drogą, nie będę tym asfaltem cisnął, nie będę go zrywał, <laughs> bo wiadomo, szkoda asfaltu. O kurde. No i już dmuchawa do wymiany. Pogięta. Trzeba zespawać albo wymienić. Dobra, ale jeszcze miałem zrobić wam jedną rzecz. To już tutaj się ustawię, wyjdę w trakcie jazdy, bo mogę. No, aha, w tym nie wejdę. Bo tutaj stoi ta, bo ona stała na pryzmie, tam w pryzmie dokładnie mówiąc. A bizonek, jak widzicie, tam stał. Mam w planach ogólnie tutaj zmienić to miejsce, żeby to trochę to lepiej wyglądało. Czekajcie, tylko sobie wezmę, o, na myszkę przejdę. Teraz patrzcie, tak oto wygląda stan mojej stodoły. Jest pszenica, jest przyczepa oczywiście, jest kosiarka, owijarka i beczka. I z tej strony jeszcze wysypany właśnie owies. Dobra, nie ma co przedłużać. Ogień. Jest dużo do roboty. No tutaj chcę te krzaki tu wykarczować i ładnie tutaj zrobić. Mniej więcej, żeby to jakoś wyglądało. No i ogólnie też niedługo chcę przebudowę zrobić gospodarstwa, bo ten z tyłu mi się to gospodarstwo mega nie podoba. No jednak tego płotu nie ma, to jest droga publiczna, no i właśnie to jest coś takie, nie wiem jak to jeszcze zrobić, muszę pomyśleć, muszę mieć na to pomysł. Dobra, ogień w takim razie. Bo tu przeładne buraki są, no nie wiem, bardzo bym chciał pójść w buraki, ale nie wiem jak jeszcze mogę za co zabrać, jakie maszyny, to też trzeba na ciągnik kupić, myślę. A myślę, że jeśli chodzi o pieniądze, to z tych zbóż moich, to trochę zarobię. Czekajcie, wezmę tak. No tylko, o właśnie, widzę, że jest zapisywanie, to mi się zapisze gra. Ja tylko właśnie na łatwym poziomie gram, więc nawet spoko, dobrze. Więc ogień. Szkoda, że z daleka tej kukurydzy tej wysokiej nie widać, bo widzicie przez widzę. A to też zależy od sprzętu, na którym gram. Tak zastanawiam się, że mi na tym odcinku nie laguje, więc fajnie jest dosyć. No to 25 FPS-ów jest, no ale... Nie wiem, dobra. Myk.
Tak się zastanawiam, czy coś chcę jeszcze dzisiaj robić. Ale w sumie będzie może w późniejszej trochę części jeszcze ze dwie przyczepy wywiozę. Wepnę już tego tura do 60, żeby trochę poubijać. I tu już rozpinany nie będzie, bo teraz będą krowy kupowane. Krowy będą kupowane i na pewno do obciążku będzie na pewno niestety, ale tur potrzebny. Bo ta 60 lepiej bez tego tura wygląda, no ale tur jest do tego potrzebny. W takim razie ogień na tłoki i jedziemy dalej. Też ogólnie zastanawiam się nad jakimś polem do dokupienia za te pieniądze, co dostanę ze zbóż, za sprzedaż. Myślę tak około pół hektara farmingowego, pół farmingowego hektara. Myślę, że by wystarczyło. Jakie fajne pole, myślę, że bym się znalazł, no i najchętniej to kupił. Ale jak to jeszcze pójdzie, to nie wiem, słuchajcie. Ciekawe ile odcinek już trwa, bo nie wiem. I kurde, tak się zastanawiam, czy znaczy nie zrobię jakąś teraz wam timelapsa, chociaż nie, no nie, nie zrobię wam. Dobra, i myk, trójka wbita. No, z tej strony poprzeczniaka nie będę obcinał, bo to po prostu nie ma sensu. Myk, wałeczek. Tak się zastanawiam, czy by poszedł szybciej trochę ten zetorek. A przyspieszymy trochę. No, w sumie to może być z taką nawet prędkością. Źle to nie wygląda, bo jak czekać, ile może z tym jechać? Dychę. Ale no dychę to nie wygląda. Chyba. Jednak jakbym brał może ten serio jeden rządek, a teraz biorę w ogóle trzy. A jakbym brał... No dobra, już wezmę te trzy do końca. Jakbym brał jeden rządek, no to to by na pewno lepiej wyglądało. Bo z taką prędkością niż jak biorę <laughs> dwa rządki, czy tam trzy, no i jadę z taką dużą prędkością, więc niestety tak. No i ogólnie w następnym sezonie już mam na pewno, nie, szczerze nie wiem, czy będzie też kukurydza gdzieś siana, ale raczej nie. I ogólnie jeszcze może potem weźmiemy płodozmiany, zobaczymy. Czekajcie, ile tu mam płodozmian. Ubór zboża to by rzepak pasował na 1,20 nawet. Soja na 1,0 wtedy. No czekajcie, mam ubór zboża, no to ale kurde no. Właśnie to mi się nie podoba, właśnie zobaczcie, ubór zboża mam wcześniej, no i zobaczcie, soja mi niby pasuje. Rzepak na 1,20, no i zboża tak znowu tak nie ma sensu za bardzo, więc nie wiem, czekajcie. Co tu wykombinuję?
Kurde, tak sobie patrzę poza odcinkiem, no trochę będę miał do roboty jeszcze. No, więc spoczko nawet. Tak się zastanawiam też, czy całość kosić na kiszonkę, czy może na ziarno trochę przekosić. Kurde, włączyłbyś to, a nie. Tak na wyłączonym wałku sobie już od razu wjeżdżasz. O, dziękuję bardzo. No właśnie nie wiem, czy właśnie teraz zostawiać coś, czy nie. No zaraz zobaczymy, ile będzie tego na pyźni. I jedziemy chyba z drugą przyczepą właśnie zaraz. Mniej więcej tak. Wyrównamy to, bo widzę, że dosyć krzywo idzie. Tym co weźmiemy tak mniej więcej. No potem będę musiał tutaj pod tym drzewem jeszcze wykosić, żeby to ładnie wyglądało to pole. Dobra, teraz tak, jeszcze bym tylko chciał zobaczyć, czy to pole wymaga... Kukurydzy wapna nie wymaga, ale wymaga orki, widzę. A tak to wszystkie moje pola wymagają wapna, więc na pewno rzepaku... Do kiedy mogę siać rzepak? Tak sobie teraz luknę. Przynajmniej by te 2 dni. Chyba że na następny odcinek przewinąć do następnego dnia na rano i zrobić wapnowanie, no i jakieś talerzowanie powiedzmy. No to by oddało w sumie. To tak chyba zrobimy, że w kolejnym odcinku będzie wapnowanie. Nie, najpierw ogólnie trzeba będzie zebrać belę na cisko, potem dopiero wapnowanie. No, tak zrobimy, widzowie. Kurde, stój! <laughs> Widzicie? A się zagadałem. O, tu pełno już, nie wiem od jak daleka, no ale niech będzie. 60. Full. Bardzo ogólnie też żałuję, że nie zrobiłem jednak z owsa na właśnie odcinku, bo to ładnie wygląda, ale myślę, że wapnowanie zrobimy, jeśli chodzi o owiec. Bo to też na pewno ściernisko jest po owsie na tej mapie bardzo, powiem szczerze, ładne, więc pewno będzie wszystko spoczko. Czekajcie, ja tak szczerze mówiąc, dobra, luknę sobie. Serio, na czas nagrywam 21 minut! Tego nie było jak coś. Powiem tak, 21 minut już to jest dla mnie No dosyć zdziwienie, bo nie myślałem, że na koszenie dwóch przyczep mi tyle zajmie. Ale myślę, że zrobię cięcie teraz, jak wysypię tą przyczepę. I widzimy się, jak trochę więcej tych przyczep nasypię tutaj, żeby było co ubijać. No i myślę, że będziemy ubijać to jeszcze na tym odcinku. A to najpierw na spokojnie, czekajcie, jadę wysypać i zrobię chyba cięcie. W takim razie. Ale mu daje. Bacia, czarny dym leci. Więc zdrowy silnik, jak widać. Jak widać, bardzo zdrowy silnik. Więc tak. Dobra, zjeżdżamy na gospodarstwo moje piękne. No i mniej więcej zaczynamy sypać z tego samego miejsca. Aha, full, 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 full. No już dalej nie będę sypać. Mniej więcej na... No i elegancko. Od tego... No nic, z turem nic się nie stało, to tylko tur. Dobra, więc co widzowie, widzimy się, jak trochę więcej tego tutaj nawiozę, bo jednak tego jest bardzo mało. Kosiłem całe pole. Trochę jeszcze tych przyczep było, ale myślę, że się udało. Więc co no, zjeżdżamy już tą przyczepą, rozpinamy się. Cyk, myk, tu. Wpinamy w takim razie turę, no i lekko to te. No jak widzicie, dużo, dużo tego nie ma, ale rozsypam po całym silosie po prostu. Ale myślę, że zaraz to ładnie podgarniamy. Myślę, że po prostu nie chcę tego odcinka robić, to jest za długiego. No i szczerze mówiąc, pierwszy raz w tym momencie właśnie widzicie, no jeszcze nie widzicie, bo widzicie samego tura. Widzicie pierwszy raz 60 z tym turem. Jeszcze tej 60 z tym turem nie widzieliście. No i teraz tak, do góry i muszę fałką, tak. No tak oto wygląda 60 z turem. No, nie, może nie aż tak ładnie, no ale trzeba sobie i tak radzić, widzowie. Dobra, teraz tak, od czego by tu zacząć? Myślę, że zacznę od lekkiego przejazdu po tych fałdach wielkich. Zaraz przejadę sobie. Myślę ładnie tutaj. Z tej strony trzeba podgarnąć na pewno, bo jednak... Aha, tylko tam przyczepą teraz tak stanąłem, że nie, <laughs> masakra. Za torem nie zjechałem, bo zjechałem na szybko 60, żeby ubijanie wam nagrać. Jeszcze, czekajcie, tak nierealnie.
Z tą przyczepą mogę to jest trudno, bo ona ma coś takiego, że... Dobra, czekajcie, wiecie co? Wezmę, może ją pociągnę jakoś tak ręcznie. O kurde. Z górki było na szczęście lekko, więc dobra. No, ona tak ma dziwny bug, jeśli chodzi o sypanie. Czekajcie, bo muszę teraz V-ko zrobić. I teraz V-ka tak. U, U. Aha, dobra. Teraz tak. I teraz V. Kurde, jak ja dawno takim turem nie ładowałem. W ogóle w farmingu nigdy takim turem nie ładowałem. Nigdy w życiu, słuchajcie. Czekajcie, może się uda. Czekajcie, muszę zrobić teraz V. O, i teraz O z powrotem. Nigdy w życiu w farmingu turem takim nie ładowałem. Nigdy chyba w życiu. Tak teraz, słuchajcie, myślę. Szczerze, ja chcę już wiedzieć, jak będę belki zbierać. Dobra, myk. Podgarnę sobie dosłownie jeszcze. Podgarnę sobie, dobra, styknie chyba. Chociaż nie, jeszcze jedną. Jeszcze jedną podgarnę. Jeszcze jedną sobie właśnie podgarnę łyżkę tylko i myślę, że będzie styknie. Jeszcze tak, V. A powiem wam szczerze, że... Czekajcie, zrobimy... O. Powiem wam szczerze, że... Mówiąc szczerze wam, widzowie, bardzo jakby ciekawy jest. Inaczej na pewno niż takim turem zwykłym na siłowniku się ładuje na pewno. Ale czy do fajnie? Powiem wam, do zabawy tak. Dobra, wjeżdżamy. A, dawaj, ogień. Dobrze. A teraz tak, weźmiemy, zrobimy coś takiego. Tak i V. O. Jeszcze trochę tak. Że będziemy niby spychać to lekko, przepychać. Kurde, na 60 jak to w ogóle... No, teraz tak. Równo? No w sumie równo, bo ja... Czyli jak przyczepa ma 5 ton, to wywiozłem tutaj 30 na 5 to jest 25 przy, ten, 15, nie, co ja mówię? Nieważne. 15 przyczep wywiozłem jak coś i tak. Może, dobra, 70%, jeszcze z tej strony chcę podgarnąć przynajmniej z raz. No powiem szczerze, że akcja kiszonka na pełnej.
Aha. Dobra, myślę, że zrobię tak. Dobra, nie będę już wyjeżdżał tam do samego końca. Wiecie, żeby tam nie ten. O kurde. Już chciał spaść z pryzmy, widzowie. Dobra. Będziemy, słuchajcie, kończyć w takim razie odcinek zaraz. Tylko tu myślę, że jeszcze na odcinku to przykryję na spokojnie. A. Zrobię już fałką tutaj, że ten pył mi tu nie przeszkadzał. No i myślę, że teraz trochę z środka poubijamy sobie, bo tu teraz została nam taka jazda, widzicie. Właśnie taka o. Od boku nie będę ubijał, bo no po prostu na tej pryzmie się nie da, niestety. No ale też chciałem taką pryzmę i taką sobie wziąłem. No a mówię, w kolejnym odcinku myślę, że się zrobi zbieranie bel, wapnowanie. Kurde, zjechałem. Ale chyba się nie wysypało. Właśnie zbieranie bel, wapnowanie i trochę może talerzowanie wam nagram. Dobra, słuchajcie, więc na tym filmie to już będzie wszystko. Dajcie łapkę w górę, subskrypcję, jak ktoś oczywiście jeszcze tego nie robi. I co? Widzimy się już jutro. Znaczy, żartuję, <laughs> nie jutro. Na pewno nie jutro. Ale widzimy się, myślę, że już niedługo na moim kanale. Jakby to oglądać w środę, to może na jakiś weekend jeszcze coś będzie mi się chciało nagrać, to nagram. No co, ja się będę z wami żegnał. Jeszcze, aha. Serio. I myk, ja tylko tak pokażę. To i co? Widzimy się już w następnym odcinku na moim kanale. Na razie, cześć!